Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Tym razem zacznę od tekstu piosenki zespołu Perfect. Uznałem, że jeśli oglądalność czy słuchalność podcastów jest na poziomie zbliżonym do zera, to pora się z tym pogodzić i zakończyć tą farsę. Póki co kończę z codziennym wrzucaniem moich mniej lub bardziej trafnych przemyśleń na tematy samochodowe. Ale nie kończę zupełnie z podcastem. Chciałbym Wam zaproponować dwie odsłony, dwa cykle. We wtorki dłuższy, bardziej historyczny, gdzie postaram się opowiedzieć o pewnych wynalazkach, wizjach, które dawno temu pojawiły się jako ciekawostka, a teraz bez nich nie wyobrażamy sobie życia. Na pierwszy ogień pójdzie telefon. Inna sprawa, że jak sięgam pamięcią wstecz i przypominam sobie czasy bez telefonów, tak, tak. Jestem tak stary, że pamiętam, jak to było, jak czekało się na zamontowanie telefonu stacjonarnego. Albo ciekawe, ile osób z Was pamięta czasy, jak po zakupie telefonu komórkowego trzeba było odczekać kilka godzin, a czasem nawet kilka dni na aktywację karty, żeby zaczęła działać. Czy przenoszenie numeru między sieciami, które kiedyś było czymś zupełnie niemożliwym. Także o takich rzeczach chciałbym opowiedzieć, ale bardziej w tym aspekcie motoryzacyjnym. A w piątki krótszy, ale zabawny, przynajmniej mam taką nadzieję, cykl związany z perypetiami samochodowymi. O czym dokładnie tego jeszcze mój mózg z kłębiącymi się myślami i pomysłami nie uformował, więc to, czy się pojawi za tydzień, nie jest pewne. A na koniec proszę Was o subskrypcję, komentarze, reakcje, najlepiej te pozytywne, no i udostępnianie dalej tego i innych filmów. Was to nic nie kosztuje, a mnie bardzo, ale to bardzo pomaga. Cześć.